Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku, jak sama nazwa mówi, list od widza. I gratulacje, dziękuję Wam, jest to 10. odcinek z tej serii. I tak, mamy tu taki liścik, dość gruby, grubą kopertę, zapakowaną w taką taśmę, fajną taką materiałową taśmę, taką supi. No to teraz trzeba otworzyć, nie? Jak widać, niepełen sukces. Tak. I tutaj widzę dużo różnych fajnych rzeczy, chociaż jeszcze nie widziałam. I tak, bierzemy sobie tutaj liścik i tak, w środku mamy drugi liścik i coś tutaj. Jejku, jej! Dużo rzeczy. I coś tutaj, co potem zobaczę. I tak, ja sobie to przeczytam i zaraz wam powiem. To raczej mogę przeczytać, to ja wam przeczytam tak na głos. Hej Jula, nie umiem pisać listów, nie wiem jak to nazwać, figurkami koni Schleich i Collecta interesuję się już od kilku miesięcy. Ciebie oglądam od kilku tygodni, ale i tak po krótkim czasie mogę stwierdzić, że twoje filmiki są super, super, super. Robisz piękne customy, wielkie kantarki. Dobra, kończę, bo nie wiem co jeszcze napisać. Podsumowując, ty jesteś super, twoje filmiki są super. PS, sorki za błędy i mam nadzieję, że się rozczytasz. I tam odklej to kolorowe taśmy i się... Taśmy, żeby otworzyć, otwórz, ale nie czytaj na filmiku. Okej, rozumiem. I pozdrawiam cieplutko z zimnego Kołobrzegu, Gabi. A więc tak, dziękuję bardzo, bardzo, w ogóle piękny jest ten list. Ja lubię takie gadżety właśnie typu jakieś taśmy, jakieś naklejki. Ja kocham takie rzeczy, zwłaszcza różowe, niebieskie, fioletowe i zielone. Tak, tutaj jest coś, ale tego nie mogę przeczytać na filmiku. To sobie sama przeczytam, tak. No i zaraz tutaj do Was wracam. Dostałam grosza. Na szczęście z 2015 roku. Wow, kurczę, nowy. Dziękuję, dziękuję, na pewno schowam. Okej, tajemniczy liścik przeczytałam i myślę, że mogłabym to zrobić, tylko jak będę miała czas, wiesz, bo na razie nie mam zbytnio, bo mam właśnie customy różne w ogóle i tak dalej. Ale myślę, że dałoby radę. Tak, no to zobaczmy, co jest tam. Rozumiem, to jest koperta i znaczek do tych celów tam, dobra, okej, dzięki, dzięki, zostawię sobie, nie będę musiała iść po znaczek. I teraz zobaczymy, co jest tutaj. Ojej! Ojej, kantarki! Taki ładny szaro-czerwony kantarek, sorry, <laughs> nie rozróżniam kolorów, nie no, rozróżniam. Dalej, czerwony kantarek z uwiązem takim ładnie zawiniętym. Dalej są uwiązy, kantarek z uwiązem też. Taki żarówiasty róż. Dalej kółeczka do kantarków, dziękuję. O, ładny, ładny dobrany kolor czarno-fioletowy z uwiązem. Dalej, kółeczka do kantarków kolejne, dziękuję. Tutaj mamy wstążeczkę niebieską, na pewno się przyda, dziękuję. Tutaj mamy lążę, o super ląża.
Owijki z gumy. Ciekawe, nie wpadłabym na taki pomysł. Oraz halterek. O, halterek taki, ja nie umiem robić halterków. Dziękuję Ci bardzo, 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 bardzo. Tak, to już nic nie ma. Jejku, ile tutaj jest rzeczy. Na pewno mi się przydadzą, dzięki, bo ja cierpię na brak kantarów, jak ktoś tam kiedyś podłapał. I co dalej? No, dziękuję Ci bardzo za to wszystko. I tak jak już mówiłam, postaram się spełnić Twoją prośbę. Postaram się to zrobić, ale jak będę miała czas, dobra? Jezus, dziękuję Ci bardzo za to wszystko, na pewno się mi przyda. Dziękuję za pięknie oklejony list i za grosza na szczęście i w ogóle. No i to by było na tyle. Dziękuję jeszcze raz. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i pa pa!